Cześć bąbelki, witam Was wszystkich bardzo pięknie, bardzo serdecznie. Słuchajcie, przyciągnę sobie tutaj mikrofon bardziej, kochani, żebyście dobrze mnie słyszeli. I my, kochani, za chwilę zaczynamy sobie oczywiście kartę dnia, żeby zobaczyć, co tutaj ciekawego będzie się u nas dzisiaj wszystkich działo, moi drodzy, tak? Czy będziemy płakać, czy będziemy się śmiać, czy generalnie, kochani, olejemy z góry na dół tego tarota i ułożymy sobie życie, oczywiście ten dzisiejszy dzień bardziej po swojemu. I kochani, gdyby tak było, gdyby karty pojawiły się tutaj, wiecie, no nie takie, jakbyśmy sobie tego życzyli, no i nawet jeżeli się Wam to sprawdzi, kochani, to od razu robimy taki, słuchajcie, motyw, w którym albo do tego w ogóle nie dopuszczamy, albo ewentualnie, moi drodzy, jak się już nam zdarzy, to szybciutko z takich energii będziemy oczywiście, kochani, wychodzić. Słuchajcie, dwa słowa dla osób, albo nie, nie będzie dwóch słów dla nikogo. <laughs> Lecimy, kochani, z koksem i zaczynamy oczywiście od baranka. Baranki, baranki na dzisiaj. U baranków w dniu dzisiejszym, moi drodzy, jakieś myślenie się uruchamia. Myślimy, skupiamy się nad czymś, planujemy coś, rozważamy, słuchajcie, jakieś konkrety. Być może, moi drodzy, analizujemy jakąś pewną sytuację. No generalnie dzisiaj uruchamia Wam się proces tak zwany myślicielski. Myślimy, kombinujemy, słuchajcie, coś tam dumamy, planujemy, nie mam bladego pojęcia co, ale widać tutaj, jeżeli to jest Wasza karta osobowa, że jesteście właśnie w takim stanie skupienia. Słuchajcie, ponadto jakieś treściwe, konkretne rozmowy, być może z jakąś osobą, być może to Wy przeprowadzacie tą rozmowę właśnie z kimś, albo ktoś oczywiście tutaj, baranki, z Wami, bo to jest również, słuchajcie, wymiana poglądów, wymiana zdań, jakieś konkrety do poustalania, nie wiem, może urzędowa rozmowa, może rozmowa z jakąś osobą, niekoniecznie urzędowo, ale no, kochani, taka dosyć, wiecie, cięta, konkretna, słuchajcie, bez jakichś tam zbędnych emocjonalności, więc tego typu klimaty mogą się pokazać. Jeżeli macie umówione spotkanie z urzędnikiem, z lekarzem, bez względu na płeć, nie patrzcie, że to jest król, bądź też z jakimś, nie wiem, prawnikiem, dobra, urzędnikiem, z kimś takim, z szefem ewentualnie, to, moi drodzy, to te spotkanie faktycznie dzisiaj dochodzi do skutku, tak? I tutaj być może, kochani, przeprowadzacie jakąś taką bardzo analityczną rozmowę. Co dzisiaj zmierza do byka? Co dzisiaj u byczka? U byczka, kochani, dzisiaj jest jakieś obciążenie, ciężar, trud, który nosimy na swoich plecach. Jest nam z czymś ciężko, drogie byki. <laughs> No słuchajcie, ja mam zaplanowany bardzo pracowity dzień. No mam tutaj wiele spraw takich zawodowych, swoich, pozaezoterycznych do wykonania, do zrobienia. Słuchajcie, muszę zająć się tutaj na przykład swoimi takimi sprawami ezoterycznymi również jak najbardziej, bo muszę tutaj dla Was kilka filmów zrobić. Kochani, wrzesień się zaczął, I tak dalej, i tak dalej, więc być może, kochani, u Was jest dokładnie to samo. Czyli krótko mówiąc, macie dzisiaj spiętrzone obowiązki i sporo spraw po prostu do załatwienia. Więc, kochani, być może ten nadmiar właśnie roboty, która nam spłynie dzisiaj na plecy, no zwyczajnie, kochani, nas dociąży, tak? My tutaj, kochani, będziemy być może mieli taki klimat, w którym oczywiście wykonamy to wszystko, co mamy do zrobienia dzisiaj, czy też to, co mamy zaplanowane, tak? Ale może się zdarzyć, moi drodzy, że odczujemy zmęczenie w ciągu dnia, bo to jest taka karta, ja dam radę, spoko, ja to wszystko wezmę na klatę, ja tutaj dzisiaj będę ciężko pracowała do samego wieczora, tak? Czy też pracował oczywiście, ale możemy odczuć, słuchajcie, bóle kręgosłupa, krzyża, innymi słowy, zmęczenie, taki klimat, dobra, już nie mam dzisiaj siły, pierdzielę, dosyć, jutro też jest dzień. To taki klimat możemy poczuć. Oczywiście, moi drodzy, ta karta nie zawsze i nie tylko pokazuje takie przepracowanie albo nadmiar obowiązków, ona również może pokazywać stan naszej psychiki, pamiętajmy, czyli takie podłoże psychiczne, emocjonalne, mentalne bardzo często, bo nieraz my wewnętrznie możemy, kochani, siedzieć, leżeć, nie robić nic. Tymczasem oczywiście jak najbardziej, kochani, możemy pokazywać się tutaj w takim właśnie karcie, że nasze wnętrze jest po prostu zmęczone jakąś sytuacją życiową. I tutaj również, kochani, możemy czuć się po prostu dobici, zmęczeni jakimiś takimi bardziej psychicznymi sprawami. Kochani, weźcie to pod uwagę. Ta karta również sugeruje, że jeżeli coś takiego jest, to może warto z tym skończyć. Zrzucić te patyki, wet, koniec. Już nie będę się męczyła czy męczył, tak? Co zmierza do bliźniąt dzisiaj? W dniu dzisiejszym do bliźniąt, kochani, zmierza powrót do tego, co było, więc nie wiem, kochani, albo będziecie, nie wiem, odgrzewać obiad z wczoraj, odgrzejmy sobie pomidorową, odgrzejmy sobie kotleta oczywiście. To śmieję się, śmieję się, kochani, bo to jest powrót do tego, co było. Robię dokładnie to albo myślę o czymś, co miało miejsce w przeszłości. Możecie być sentymentalni jak najbardziej, możecie, kochani, wspominać stare, dobre dzieje, czyli to, co było kiedyś, to, co było ostatnio, wspominać człowieka, moi drodzy, jakiegoś, z którym coś tam razem tworzyliście, robiliście, wracać na przykład do miejsc, które już dokładnie i doskonale, kochani, znacie, bo ta karta właśnie nieraz sugeruje, że dzisiaj muszę pojechać w miejsce, w którym już kiedyś byłem, które doskonale znam, tak? <clears throat> Albo na przykład muszę wrócić do sprawy, którą myślałem, że już na przykład odłożę sobie na półkę, tymczasem muszę się nią zająć ponownie. Ale to też jest karta, kochani, wracacza, czyli osoby, która od Was odeszła już jakiś czas temu, albo taka, z którą znacie się, niekoniecznie musiała odejść, ale gdzieś tam coś się być może, kochani, macie z nim jakieś wspomnienia po prostu i ta osoba manifestuje się w Waszym życiu ponownie. Być może chce wrócić, być może chce bardziej mieć większe znaczenie w Waszym życiu. Ciężko tu jest powiedzieć, ale też co do niektórych tacy wracacze mogą wracać, albo Wy możecie chcieć wrócić do osób z przeszłości, tak? Więc albo sentymenty, albo faktycznie coś robicie, albo wracacze się nam tutaj uaktywniają. Co zmierza dzisiaj do raczka?
Do raczka w dniu dzisiejszym, kochani, zmierza kwestia wyborów. Nie wiem jakich, kochani, ja mam tutaj rozdroże, więc całkiem możliwe, że, kochani, jesteście dzisiaj w takim klimacie, w którym no, raki sobie stoją i mówią, no dobra, no to co ja mam teraz robić? Mam tu iść, czy tam iść, wybrać, nie wiem, najpierw to, potem tamto. Na przykład jesteście w podróżach i możecie zadecydować, jaką drogą pojadę, czy mam pojechać tą, a może lepiej inną, tak? Włączcie sobie nawigację, może słuchajcie. <laughs> Nawigacja bez poprowadzi. Natomiast ogólnie jest to karta wyborów i decyzji, czyli takiej sytuacji, w której zastanawiam się, co tutaj zrobić. Słuchajcie, mogą być takie raki, które nie potrafią w dniu dzisiejszym podjąć tej decyzji, bo ta karta bardzo często też czasami mi pokazuje taki stan, w którym waham się, co zrobić. Jestem w takiej fazie, w której nie wiem, co będzie lepsze, co będzie gorsze. Waham się w ogóle w tym, żeby jakąkolwiek decyzję podejmować, bo czasami to jest tak, że jest od nas to wymagane. Stara, weź w końcu się na coś zdecyduj. Natomiast rak wie o tym, że musi to zrobić, ale nie potrafi tego zrobić, tak? To jest taka sytuacja, nie chcę tego robić, waham się w tym, nie mam pewności, czy to jest dobra decyzja. Więc moi drodzy, jeżeli nie macie w czymś pewności, to może dajcie sobie dzisiaj siana z takim, powiedziałabym z takim konkretem, tak? Czyli być może nie podejmujcie tej decyzji, skoro nie macie tej pewności, czy ona jest właściwa. Co niektóre raki mogą mieć wahania nastrojów, więc tutaj to też od razu uprzedzam, że raz możecie być ha, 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 ha. Natomiast, kochani, za chwilę na przykład możecie popadać w jakiś marazm, w jakieś smuty, słuchajcie, w jakieś klimaty zawieszenia takiego, wiecie, o co mi chodzi, w taką sytuację pustki, no różnie to może być, ale możecie mieć te skoki, słuchajcie, nastrojowe też, tak? Dobra. Co dzisiaj zmierza do lwa? W dniu dzisiejszym do lwa, co zmierza? Słuchajcie, facet, który kocha lwa i koniec, kropka. Facet oczywiście to też może być tak, że to wy kochacie kogoś, może to też być oczywiście kobieta, która kocha drogie lwy, oczywiście was. Ogólnie, kochani, bo to jest karta osobowa, więc dlatego też o tym mówię, że to jest ktoś, kto was kocha całym sercem, jest na was otwarty, tutaj was chce wspierać, opiekować się z wami, dawać wam miłość, troszczyć się tutaj, jest otwarty na wasze koncepcje, na wasze pomysły. Krótko mówiąc, kochani, dzień pod takim kątem wielkiego lowa możecie, kochani, przeżywać jak najbardziej tak. Możecie też się, kochani, poczuć dzisiaj bardzo szczęśliwe, bardzo radosne, możecie poczuć się po prostu bezpieczne, być może w towarzystwie innych ludzi, bądź jakiejś konkretnej osoby, która tutaj do Was się, kochani, zbliży, albo jest jakaś, która się już tutaj Wami, wiecie, troszczy, opiekuje, kocha i wszystko inne i daje Wam to, kochani, wsparcie. I powiedziałabym, że jesteście tutaj pozytywnie do czegoś dzisiaj nastawione. To jest tak jakby lew stwierdził, spoko, czuję się fajnie, tutaj jest sympatycznie, jest bezpiecznie, ja mogę się całym sercem tutaj na coś otworzyć i czuję się po prostu tak jakby dobrze, tak? Nie wiem, może na przykład gdzieś się wybieracie, czujecie jakieś blokady, przeskoki, nie wiecie, czy to będzie dobrze, czy będzie źle, czy tutaj, no jak to się to dalej będzie toczyć. Natomiast jakaś sytuacja, czy jacyś ludzie, jakieś słuchajcie, no, atmosfera, która wokół Was może zapanować, czy jakaś sytuacja, która potoczy się tak, a nie inaczej, jakby rozbudzi w Was pozytywne podejście do jakiegoś tematu, tak? Dobra. Co dzisiaj zmierza do panny? Do panny w dniu dzisiejszym, kochani, zmierza czas, w którym trzeba tutaj za czymś, kochani, poczekać, ale też i przede wszystkim zanim, kochani, będziecie mogły oczekiwać od czegoś, od kogoś, czegokolwiek, to karta też zachęca nad tym, żebyście też dały z siebie jeszcze coś. To znaczy tutaj zachęca karta do tego, kochani, żebyśmy nie stały, nie czekały, albo nie wiadomo co, tylko troszeczkę tutaj zakasały swoje własne rękawy i popielęgnowały jakąś sytuację. To znaczy ja to tak widzę troszeczkę, wiecie, no, tadadam. To znaczy, no, że coś tutaj trzeba, krótko mówiąc, porobić, trzeba zabrać się tutaj za jakąś robotę, nie czekać, a właśnie zabrać się za pracę. Więc nie stoimy, nie podpieramy murów, moje drogie panny, nie czekamy na mannę z nieba, nie mówimy, dobra, to ja tam sobie poczekam i nic nie będę robić, tylko właśnie karta zachęca do tego, żeby jeszcze włożyć w coś swoją energię, swoją pracę, żeby jeszcze się postarać, żeby jeszcze coś ulepszyć, żeby coś jeszcze upiększyć. Moi drodzy, nie wiem, co to może być, ale żeby były owoce waszej własnej pracy dorodne, albo żebyście dostały to, czego chcecie, żeby wszystko funkcjonowało jak należy, to karta zachęca Was do tego, żebyście nie czekały, a coś zaczęły robić. Więc pomimo tego, że to jest karta cierpliwości, to ja Wam nie mówię, że macie siedzieć i czekać, tylko robić, robić, drogie panny. Dobrze, co zmierza do wagi dzisiaj? W dniu dzisiejszym do wagi zmierza stan, w którym, kochani, waga nie robi nic. Waga, słuchajcie, albo zatrzymuje się w miejscu i nie ruszy ani palcem, ani, słuchajcie, nogą, ani ręką, ani nawet okiem w głowie. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, to jest klimat zawieszenia. Jeżeli, kochani, gdzieś oczekujecie, że w dniu dzisiejszym jakieś sprawy się potoczą, że coś się stanie, że o czymś tam z kimś porozmawiacie, że coś jakby wybrnie z czegoś, ruszy do przodu, że coś się będzie działo, no to nie, to się nie będzie działo. Dzisiaj po prostu wszystko utknie w martwym punkcie. Będzie taki stan, w którym nie będzie ani w prawo, ani w lewo. Będzie taki stan, w którym wszystko się zatrzyma, tak? No i moi drodzy, taki klimat właśnie może być. Może też tak oczywiście być, że Wy same, nie to, że załóżmy jakaś sytuacja, czy jakiś człowiek, kochani, nie wykona ruchu, kroku, czy czegokolwiek i jakby to wszystko pomiędzy Wami tutaj zawiśnie, tylko nawet Wy sami, moi drodzy, że tak powiem, nie będziecie tutaj robić żadnego ruchu ani w prawo, ani w lewo i będzie to taki klimat, w którym no zawiesimy na razie, że tak powiem, wszelki jakiś ruch w czymkolwiek, tak? Słuchajcie, ale ta karta bardzo często też wskazuje na taki klimat, w którym waga utknie w czymś, jest utknięta już w czymś, I moi drodzy, nagle zacznie patrzeć w dniu dzisiejszym na wszystko wokół, albo na sytuację, albo na kogoś, zupełnie, kochani, z innej perspektywy. I ja mam takie wrażenie, kochani, że Wy po prostu dacie sobie taki czas, w którym nie będziecie wykonywać żadnego ruchu w prawo albo w lewo, ale będziecie przyglądać się całej sytuacji i wielu z Was zobaczy, dostrzeże pewne rzeczy, być może oczyma drugiej strony, być może zobaczy sama to, że Jezu, patrzyłem do tej pory na to tak i tak, ale w sumie zasadniczo dostrzegam coś jeszcze. I to będzie taki czas myślicielski. Nie robię nic, ale dużo myślę, tak? Wiecie, o co mi chodzi. Co dzisiaj zmierza do Skorpiona? Jeżeli chodzi o Skorpiona, słuchajcie, Wy dzisiaj macie czas, w którym stoicie na straży czegoś, bronicie czegoś, mam takie wrażenie, robicie coś, pracujecie nad czymś, bo to może być wszystko, kochani, ale jesteście czymś zmęczone. To znaczy nie wiem czym, nie będę tutaj się kłócić, czy to chodzi o relacje, o związki, o pracę, czy tam kuźwa, nie wiadomo o co, ale macie taki klimat, ja się nie poddam, ja tu będę o to walczył, ja tutaj będę o to dbał, dbała, ale możecie w ciągu dnia odczuć zmęczenie, bo to jest taka karta, gdzie ktoś dostał ostro po tyłku, dostał ostro w kość. Ja nie chcę powiedzieć, że Wam ktoś dowalił, tak? Ale takie, wiecie, no nieraz takie przepracowanie, albo nawet możecie leżeć, moje drogie skorpiony, ale jest nieraz taki dzień, w którym, słuchajcie, nie wiem, energetyka jest tak słaba w nas samych, że możemy leżeć i powiedzieć, kuźwa, jak mi się dzisiaj nic nie chce, tak? I słuchajcie, i to właśnie może być też taki klimat, w którym poczujecie, że jesteście czymś zmęczone. Zmęczone sytuacją, życiem, nie wiem, osłabieniem, albo też tudzież nawet, słuchajcie, zupełnie czymś, co faktycznie, fizycznie dzisiaj włożycie trud, pracę, urobicie się po łokcie, nie dacie oczywiście radę, bo to jest taka karta, gdzie ktoś tutaj się stara bardzo mocno, żeby, nie wiem, coś tam, ale może poczuć się wykończony być może w ciągu dzisiejszego dnia. Nie wiem, pod koniec, w środku, na początku, nieważne. Wykończenie sytuacją, tak? Nie wiem jaką. Ale jesteście pomimo tego, słuchajcie, w takim stanie, w którym nie rezygnujecie z czegoś, tylko gdzieś, słuchajcie, stoicie na straży tego wszystkiego, mówicie, spoko, ja dam radę, ale kurde, ale jestem zmęczony, ale zmęczona, tak? Wiemy, o co chodzi. Strzelec. Jeżeli chodzi o strzelca, kochani, Wam się dzisiaj spełniają życzenia, marzenia, jesteście uszczęśliwione, radosne, sympatycznie nastawione do dzisiejszego dnia, więc drogie strzelce, bardzo fajnie. Karta gwiazdy z reguły, kochani, pokazuje właśnie taki stan, w którym wszystko idzie tak, jak powinno pójść, tak jak powinno pójść, kropka. I słuchajcie, i sytuacja tak właśnie się przedstawia, tak? A więc my dzisiaj, drogie strzelce, wy, a nie my, bo ja tutaj się nie będę pod to podpinać, chociaż mam tam jakiś, nie wiem, czy w księżycu, czy w słońcu, czy tam w jakimś innym gównie. Słuchajcie, strzelca, <laughs> nie pamiętam w czym. Generalnie ascendent mam w wadze, ale strzelca też tam gdzieś mam.
Ale spełniają nam się życzenia, spełniają nam się, kochani, marzenia, tak? Jesteśmy tutaj czymś uradowane, dostajemy to, co chcemy. Jesteśmy tutaj gdzieś takie tralala, wiecie, o, ale fajnie, Jezu, to, tamto. Dobra, ale to jest taki właśnie, słuchajcie, klimat, co niektórych z Was może w czymś olśnić, może Wam się rozświetlić umysł, możecie, kochani, w dniu dzisiejszym nagle, tada, Jezu, teraz już wszystko wiem. Jeżeli czegoś nie wiedziałyście, miałyście zacieniony umysł, nie wiedziałyście, jak postąpić, kochani, gdzieś napływały do Was czarne myśli, to z dniem dzisiejszym przy tej karcie, kochani, dla takich osób pojawi się karta, słuchajcie, rozświetlenia pewnych spraw, olśnienia Waszych własnych umysłów i pewności tego, czego Wy tak naprawdę chcecie. No i dzień potoczy się tak, że faktycznie możecie mieć poczucie, że wszystko poszło zgodnie z planem, jesteście szczęśliwe, zadowolone, a u co niektórych, kochani, spełni się Wasze życzenie czy marzenie, którego bardzo chciałyście. No więc tak to wygląda. Co dzisiaj zmierza do koziorożca? Do koziorożca, moi drodzy, dzisiaj zmierza to, że otrzymacie coś, to znaczy możecie coś otrzymać. To może być wszystko, co tyczy się sfery zawodowej bądź finansowej, przypływ gotówki, słuchajcie, nie wiem, słuchajcie, czy jakaś dobra robota, dobre zlecenie, słuchajcie, zalążki tego, że tak może być, jak najbardziej również, ale też i wszystko inne, tak? Bo ta karta po prostu pokazuje, mamy to, dostałam to, w końcu to mam, nie wiem, kupicie sobie kieckę, buty, słuchajcie, nie wiem, wiertarkę, drodzy panowie, nie wiem, co to może być, ale przytulacie do siebie coś, co bardzo Was cieszy, coś, co jest dla Was cenne, coś być może za czym koziorożce zwyczajnie czekały. To nawet może też być człowiek, którego uważacie za coś, za kogoś bardzo cennego w swoim życiu. To jest raz. Jeżeli, kochani, macie kasę, to teraz scenariusz numer 2. Jeżeli macie kasę i chcecie ją, kochani, na coś wydać w dniu dzisiejszym, to nie róbcie tego. Zostawcie te pieniądze przy sobie. To tylko tyle powiem, bo być może będą takie koziorożce, które spoko, nie spodziewają się żadnych wpływów, ani żadnych takich, wiecie, o, w końcu coś dostałam. Ale mogą mieć jakieś tam pieniądze i stwierdzą, no to dobra, to dzisiaj jest taki dzień, w którym pójdę i to wydam na coś, tak? Zainwestuję w coś. Nie, to dzisiaj tego nie róbcie. Kasa ma zostać przy Was dzisiaj. Nie wiem, kochani, może dlatego, że po prostu jutro będzie lepszy na to dzień na przykład, ale dzisiaj nie inwestujemy, dzisiaj zatrzymujemy kasę, dzisiaj nie szarżujemy, kochani, zakupowo. Dobra, co u wodnika dzisiaj? Wodnika, kochani, dzisiaj dzień zdobywania celu. <laughs> To znaczy, no oczywiście tutaj jeszcze powiem teraz drugą wersję, ale ogólnie, jeżeli to by była Wasza karta osobowa, to Wy dzisiaj zdobywacie cel. Nie wiem, co jest Waszym celem, nie wiem, co macie do pozałatwiania. Tutaj każdy z nas ma oczywiście co innego. Nie wiem, jeden chce przekopać ogródek, drugi, słuchaj, chce sprzątać chatę, jeszcze inny chce zdobyć człowieka, jeszcze kogoś innego korci zupełnie w innym kierunku.
Ale gdzieś tutaj jest cel, jest wytyczenie sobie dzisiaj, muszę zrobić to czy to. I kochani, i z pełną werwą, z pełną pasją, z bardzo dobrą energią, która tutaj nie jest uśpiona, nie jest zdegradowana, słuchajcie, do poziomu -2. Jedziecie, działacie i chcecie to zrobić. Macie dzisiaj w sobie energię, macie dzisiaj w sobie pasję, macie tutaj w sobie entuzjazm, macie taką, słuchajcie, wolę walki. Dzień pozytywny, nie widzę tutaj negatywu, żeby któryś z wodników miał tutaj, słuchajcie, jakieś wściekłości, cudawianki czy tego typu atrakcje. Raczej po prostu taka chęć do życia pojawia się tutaj po stronie wodnika. No i scenariusz numer 2. Jeżeli, kochani, gdzieś macie przy swoim boku mężczyznę, bądź też kobietę, ale taką, z którą ewentualnie romansujecie, flirtujecie i tak dalej, to dzień poświęcony romansowi. Ktoś Was chce zdobyć, ktoś chce zdobyć serce wodnika, albo wodnik chce zdobyć serce, moi drodzy, kogoś, albo zbliżyć się, bo tutaj gdzieś pasja, ogień, namiętności mogą się w ciągu dnia dzisiaj, kochani, również pojawić. Co dzisiaj zmierza do ryby? A u ryby, moi drodzy, w dniu dzisiejszym, słuchajcie, dzień odpoczynku, dzień leniuchowania, myślenia o urlopach, bo może są i też takie, słuchajcie, ryby, które zwyczajnie potrzebują pójść na urlop, są na urlopach, albo ten urlop planują, tak? I czyli już tutaj, słuchajcie, już się cieszą, już dzisiaj się opierdzielają, bo załóżmy urlop jest od jutra albo jest w tym tygodniu, no i już, moi drodzy, gdzieś w takim poczuciu, żeby się przygotować dobrze do lenistwa, to dzisiejszy dzień będzie taki dla nich bardziej leniwy, czyli nie będą tutaj, słuchajcie, pracować w pocie czoła do ostatniej godziny, tylko właśnie gdzieś już będą, słuchajcie, robić sobie takie większe przerwy, większe lenistwa w ciągu dzisiejszego dnia. Oczywiście nie musicie iść na urlop, moi drodzy, to nie jest o to chodzi, ale to może być taki dzień, w którym, kochani, możecie być ospałe, możecie nie mieć takiego poczucia, w którym trzeba coś się zrywać, coś robić, możecie więcej leniuchować, możecie mieć ochotę, żeby więcej odpoczywać, albo też tudzież karta mówi, czas jest na odpoczynek, warto tutaj w to zainwestować. Co niektórzy mogą poczuć się, nie wiem, pochorowani, bo ta karta również czasami pokazuje stan, w którym coś nam dolega i my musimy się położyć, załóżmy, do tego łóżka. Ale to jest taki dzień, nic nie robię, po prostu się położę, podpoczywam, chcę urlopu, chcę tutaj, nie wiem, długo sobie pospać, nie będę się zrywał w ciągu dzisiejszego dnia. Słońca. No to tak to wygląda, ale słuchajcie, ale zajebiście skończyłam kropkę, postawiłam 21, 21, czyli 21 minut i 21 sekund. Słuchajcie, sprawdźcie sobie, co oznacza ta liczba. Może dla nas wszystkich coś znaczy. Dobra, a co na to wszystko tło czytania?
Już Wam mówię, kochani, co się tutaj pokazuje u spodu mojej, kurczę, genialnej talii. Słońca moje, co tutaj się zadziewa. Słuchajcie, uważajcie, bo mogą być też takie znaki, kochani, które dzisiaj mogą być przez kogoś, nie chcę powiedzieć atakowane, ale pokazuje się tutaj właśnie w takich kartach, że ktoś od nas coś może chcieć, a my, kochani, tego niekoniecznie będziemy chcieli i będziemy tą sytuację odpierać. Nie, dziękuję bardzo, zostaw mnie w spokoju i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli ktoś będzie natarczywy, ja widzę tutaj również klimaty takie, że, moi drodzy, mogą się tutaj pojawić kłótnie na tym tle. To znaczy, no jakieś afery, awantury, bo jeden na drugim coś będzie chciał wymuszać, jeden coś chce, drugi, kurczę, nie chce. I moi drodzy, i może tak się zdarzyć, że zamiast takiej fajnej, konstruktywnej rozmowy pojawią się tutaj jakieś kłótnie, jakieś niepotrzebne, moi drodzy, klimaty. Bardzo dużo energii generalnie, kochani, mamy, bo karta pierwsza tutaj pokazuje dużą energetyczność, duży pozytywny zastrzyk, powiedziałabym bardzo takiej fajnej, pozytywnej energii. Czyli dzisiaj mamy, słuchajcie, werwę tak naprawdę do wszystkiego, nawet do tych kłótni, <laughs> więc dlatego o tym mówię, tak, że mogą być takie jednostki w dniu dzisiejszym, takie znaki zodiaku, które w ten potencjał, tą pasję, ten ogień, tą energię, kochani, mają na tyle ogromną, że spożytkują to na coś na przykład dobrego, ale mogą też być i takie, które będą chciały tutaj albo kogoś zmusić do czegoś, pobudzić do czegoś i mogą być tak silne energetyczne, że po prostu, krótko mówiąc, kochani, upłycą tą energię w niepotrzebne niesnaski. Nie robimy tego typu rzeczy. I moi drodzy, zachcianki. W dniu dzisiejszym mogą pojawić się u nas zachcianki na wszystko. Nie wiem, wpierdzielmy sobie karton cukierków. O, moje drogie, nie polecam. Weźmy tutaj troszeczkę tą sprawę na logikę, ale te zachcianki mogą być zachcianki różnorakie. Mam ochotę na przygodę, chcę, żeby coś się działo. Tutaj idźmy po spontaniczności, róbmy coś. Nie mogę, że tak powiem, przestać o czymś myśleć, muszę to mieć, muszę to zrobić. Wiecie, o co mi chodzi? Coś nas korci, coś nas kusi. No i ten taki zapał, moi drodzy, przy tej energii głównej, gdzie my tutaj czegoś chcemy, chcemy, żeby życie się zajebiście toczyło, żeby tego, no możemy, moi drodzy, oczywiście z takich zachcianek korzystać, więc całkiem możliwe, że co niektóre znaki zodiaku skuszą się na coś, żeby się wreszcie coś działo. No tylko uważajmy, moi drodzy, tutaj na co niektórzy, żeby ta energetyka nie poszła w coś takiego bardzo, kochani, niefajnego. No to co? No to kochani, przestaję już gadać, przestaję Wam marudzić. Słuchajcie, oczywiście weźcie sobie ten dzień, spędźcie tak, jak Wy uważacie, tak, jak Wy chcecie. Nie musicie się tymi kartami sugerować, kochani, to jest tylko podpowiedź płynąca oczywiście tutaj do Was. Pamiętajcie, że wolę własną macie Wy, a nie, że tutaj ktoś, ja tu Wam powiem i Wy tak musicie funkcjonować. Absolutnie nie. I moi drodzy, wszystkich Was gorąco pozdrawiam, wszystkich Was ogromnie ściskam. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za przecudowne komentarze, które, kochani, uwierzcie mi, strasznie mocnie motywują do pracy, sprawiają, że człowiek ma takie wrażenie, że może to komuś pomaga, że komuś tutaj gdzieś to jest pomocne. Więc strasznie Wam też dziękuję za te właśnie przemiłe, po prostu milionowe, słuchajcie, jak czytam to wszystko komentarze, naprawdę jest to mega, mega, mega fajne. I cieszę się, że mam tutaj tak fantastycznych ludzi. Słońca, buziole i do usłyszenia później.